Meat-Farm, Zakład przetwórstwa mięsnego, hurtownia mięsa i wędlin. Zobacz ofertę. Wołowina. Zobacz ofertę. Jagnięcina. Zobacz ofertę. Wieprzowina. Szukasz mięsa o najwyższej jakości? Dobrze trafiłeś. Nasza firma prowadzi sprzedaż mięsa wołowego, cielęcego, wieprzowego oraz jako jeden z nielicznych zakładów w kraju specjalizuje się w rozbiorze i sprzedaży mięsa jagnięcego oraz baraniego. Zajmujemy się również skupem żywca. Prowadzimy skup owiec ras mięsnych, skup jagniąt, skup bydła mięsnego głównie Hereford, Black Angus, Red Angus. Wysokie standardy produkcji oraz pozyskiwanie zwierząt z polskich hodowli dają gwarancję najwyższej jakości mięsa. Zapraszamy do zapoznania się z naszą pełną ofertą. Zakład przetwórstwa mięsnego. Zobacz ofertę naszej firmy. Jagnięcina. To rodzaj mięsa, który rzadko pojawia się w polskich domach. Tymczasem wyroby z jagnięciny są wartościowe w składniki odżywcze i mają niepowtarzalny smak. Zobacz więcej. Wołowina. Świeże 100% hamburgery wołowe to czasami istny rarytas. Oferujemy świeże mięso wołowe najwyższej jakości i zawsze najlepsze hamburgery bez konserwantów. Zobacz więcej. Telefon 696 416 979. E-mail biuro@meatfarm.pl.